Dogrywam drugą część, bo pamięć mi się skończyli, także musiałem wykasować różne tam filmiki. I na czym jest? Aha, tutaj skończyłem na tym, że to zaczęło mi już blokować, nie? Także on zastyga moment. To znaczy moment, no pięć minut już tak go zaczyna ścinać. A tam po dwudziestu czterech godzinach jest, godzinach jest napisane, że, że twardnieje, nie? Maksymalnie. Także to jest ten czerwony klej. On jest bardzo dobry, także już jakbym pukał, tam po dwóch godzinach po skręceniu to tym dornikiem, to już bym tego nie przebił. Także z rozmontowaniem tego tych połówek też będzie już później problem, jak to zastygnie ten klej tutaj, nie? Swoją drogą nie wiem, dlaczego on, ten krzyżek jest zielony, a nie jest na przykład tutaj zgrzany, czy tam zespawany nawet chociażby. Nie wiem, nie mam pojęcia. No i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Aha, i te nowe podkładki dystansowe tutaj, które tu przychodzą, one są tak rozrobione jakby z, nie wiem, je trzeba je po prostu wyprostować na płaskim, na płaskim yy, jakimś, nie wiem, takim jak ja mam ten, tą całą kowadło takie stalowe. Wyprostować delikatnie, bo jest też wybrzuszenie, także nie wiem, czy to widać. Tak wygląda, jakby miało, jakby ona sprężysta była. Ale tu dokręcimy, zacznie ten obciążenia i ją wyprostuje i jest luz. Ona się taka zrobiła sprężysta od wytłoczenia, bo one są wytłaczane chyba. No i tu jest zadra duża, z milimetr ma może nawet dwa, półtora. Że jak to skręcimy bez usunięcia tej zadry, tutaj bez oszlifowania tego delikatnie tutaj skrobakiem, pilnikiem opiłować, to luzu, luz niby ustawimy, zniknie luz, założymy, pojeździmy, to się uklepie ta zadra i mamy z powrotem luz. Także to trzeba sprawdzać te ich wykonania, bo no, także i to jest cały ten cały mój montaż w pierwszej części konkretnie, już tak jak ma być do, do montowania. Także zawijam to w pieluchę jakąś albo szmatę, po, poszewkę starą od poduszki i niech czeka.
I też jakbyście na klej to skręcali, to jak macie te podkładki tutaj i ta ośka tu, to to złożcie na, na olej lekko, żeby to było tłuste tam, tam gdzie nie chcemy, żeby było sklejone, nie? Bo jak będzie tłuste, to ten klej nie chwyci w razie jak wam tam gdzieś wyjdzie. Wiadomo, to różnie bywa. Tam trochę tego kleju się daje, taką mgiełkę, ale wiadomo, że to... No i ta podkładka, żeby była tłusta z tej strony, nie? Żeby jej tam nie przewarło czasami. I obudowa od środka też te, tam gdzie popracuje ta podkładka, nie? Wiadomo, to też wszystko na ole, olej składamy, żeby w razie jak, żeby gdzieś tam jak kropelka się przedostanie kleju, żeby nie chwyciło, bo jak będzie tłuste, to nie chwyci, nie? No, także mnie nie chwyciło to. No i teraz te dwie śruby, te ustalające, one takie jakby dłuższe były trochę, nie wiem, czy one są przeciągnięte, bo widzi, widzi, one są zatoczone, cieńsze są niż te, ta reszta, nie? Z tej strony też te trochę wystaje ten, ale to chyba normalne jest. No, także, a tu jeszcze tak ciekawostka. Mechanizm różnicowy Golf, dwójka, trójka, a ciapek C trzysta trzydzieści czy dwadzieścia osiem. No, różnicy dużej nie ma w wielkości. No, łożyska już są większe. Ale wiadomo, to jest mini. To już jest sprzęt rolniczy. Maszyna rolnicza. Dobra, to na razie tyle. Co do ciapka. Także za miesiąc pewnie będzie kolejny jakiś etap zrobiony. To coś nagram. No to cześć, trzymajcie się, pozdrawiam.